Kilkanaście dni temu numer do naszej agencji ponownie wybrał Marcin. Mówię ponownie, ponieważ z Marcinem działamy już od kilku ładnych lat, tylko że przy innych jego biznesach. Tym razem jednak usłyszałem: słuchaj Damian, jest do zrobienia trochę rzeczy. Chodzi o to, że mam produkt, mam grupę docelową, natomiast potrzebuję logo, stronę internetową, założenie firmowych maili, social media i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście obiecaliśmy pomóc, czego efekt widzicie na swoich wyświetlaczach. Zaprojektowaliśmy kilka przykładów logo. Marcin wybrał sobie te konkretne. Następnie zaprojektowaliśmy szatę graficzną, czyli wygląd strony, który został później zakodowany. Czym różni się taka strona od klasycznej? Zobaczcie, po kliknięciu na przykład w kontakt nie otwiera nam się nowa podstrona, tylko strona ta roluje się do odpowiedniej wysokości. Takie strony robi się znacznie szybciej, przez co są one także tańsze. Mam nadzieję, że efekt tego, co udało nam się osiągnąć, Wam się podoba. Pozdrawiam i do usłyszenia.